Witaj, oto czytanie dla zodiakalnych ryb od 20 do 26 stycznia 2025. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie miły przekaz na temat tego, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat. Będzie też afirmacja, która pomoże Ci wysoko wibrować energetycznie, żeby się do tych miłych rzeczy, które ma dla Ciebie Wszechświat w zanadrzu, przybliżyć. Także warto zostać do końca. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Warto zobaczyć swój odczyt dla znaku słonecznego i ascendentu, żeby mieć pełniejszy obraz. A teraz, jaka energia prowadzi ryby w tym tygodniu? Energia uzdrowicielki. Ta karta mówi, jesteś narzędziem uzdrawiającej mocy boskiej. W tym tygodniu ryby mocno skupią się na uzdrawianiu swojego ciała, ducha, emocji, karmy. Wszystko to, co jest w tobie do uzdrowienia, przyjdzie, pojawi się w jakiejś formie. Jeżeli tutaj nie chodzi o uzdrowienie czegoś w twoim ciele bądź w tobie, to może chodzić o uzdrowienie relacji w twoim życiu, no ale pamiętajmy, że wszystkie relacje nasze w życiu są odbiciem finalnie relacji z samym sobą. Także warto się nad tym zastanowić. Energia uzdrowicielki jest z tobą i wspiera cię w tym procesie. Wielu z Was zakańcza jakiś proces uzdrawiania. Czy to chodzi o energię, czy o ciało. Dostosuj to do siebie. Więc tutaj energia uzdrawiania, zdrowienia jest z Tobą, także piękne wsparcie od Wszechświata w tym tygodniu dla ryb. A teraz zobaczmy, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz, wiedzieć na temat tego tygodnia. Ważne rzeczy w tym tygodniu, bo mamy kartę zieloną, ich jest mniej, one są mocniejsze energetycznie i jeszcze nam się druga wysuwa, więc bardzo intensywny, mocny tydzień. Zobaczmy, może to będą wskazówki a propos tego, co jest do uzdrowienia. Zacznę od tych zielonych kart i proszę. Karta małżeństwa. Jeżeli nie chodzi tutaj dla Ciebie o związek, to może chodzić o współpracę jakąś biznesową przy jakimś projekcie, tak? Zakontraktowaną. I jest karta szczęścia. Więc tutaj mocno czułam, że jakaś relacja jest do uzdrowienia i to się uda, zwłaszcza jeśli to jest małżeństwo, współpraca, jeśli obie strony skupią się na uzdrowieniu tej relacji, to to przyniesie scalenie, to przyniesie dużo szczęścia, zwłaszcza jeśli od jakiegoś czasu tutaj no, nie do końca można było się dogadać albo były jakieś inne problemy. Potwierdzenie, że zdrowie fizyczne też jest ważne w tym tygodniu. Zrób badania, pójdź do lekarza, nie odsuwaj tego w czasie. Takie tutaj słyszę wskazówki. To potwierdza właśnie ta karta. No i tak, w tym tygodniu kończysz jakąś drogę. I tutaj chodzi o uzdrawianie siebie, jakieś relacje, jakiejś współpracy, tak? Bo do tej pory nie wiadomo było, co zrobić troszkę. Trudno było podjąć decyzję, to się tak toczyło bardziej niż miałaś na wpływ na to, co się z tobą dzieje w twoim życiu. I w tym tygodniu już się dowiesz, albo już się zakończy to, tak? Czytanie kolektywne. Jesteś na drodze do sukcesu. I albo się dowiesz, że się uda w tym tygodniu, albo już się udaje, tak? Każdy jest w innym momencie życia. Bo tak, w tym tygodniu dowiesz się jakichś ważnych informacji. A propos tego, co masz do uzdrowienia, tak? Albo tutaj jak się dogadać. Dowiesz się czegoś ważnego. Te informacje dla wielu z Was może podać kobieta o dobrej energii albo mężczyzna, czytanie kolektywne, ale tutaj też jest energia kobieca, więc to też jest jakieś rozwiązanie kreatywne, nietuzinkowe. To też może być wskazówka, że jeśli prowadzi cię jakiś lekarz, to ma dobrą energię. I tutaj dzięki tej informacji znajdujesz klucz do rozwiązania Twoich problemów zdrowotnych, czy w małżeństwie, czy w jakiejś relacji, czy w współpracy, tak? I tutaj kluczem do sukcesu jest tak, współczucie, otwarcie serca dla siebie albo dla innej osoby, tak? Tutaj to jest kluczowe. Oprócz tego wejście w nową energię, spojrzenie na sprawę w nowy sposób uzdrowi ją, sprawę, relację. Ale ta karta też właśnie mówi o tym, że wchodzisz w nową energię, już idziesz naprzód. Jest też karta, która mówi o tym, że wieści idą w Twoją stronę. Jest tutaj też jakieś dobre wieści, które pomogą Ci przejść do następnego etapu, skończyć trudną drogę, uzdrowić się z czegoś. Tutaj te dobre wieści też mogą od kogoś przyjść, tak jak mówiłam. To też mogą być dobre wieści a propos jakichś Twoich członków rodziny, zwłaszcza jeśli to jest kobieta, jeżeli w Twoim małżeństwie nie ma problemów, czy wokół jego, to może tutaj chodzi o Twoje dzieci, tutaj też wszystko dobrze się rozwiąże, dowiesz się o tym. No i to może też być na temat planowanego ślubu, może coś to opóźniało, ale teraz mamy kartę dzwonu, więc albo Ty, albo ktoś ogłosi Ci coś, co przyniesie dużo szczęścia. No, może to być planowany ślub, jakaś impreza, bo mamy tutaj kartę romansu, celebracji, zabawy. Może być tak, że jedziesz na ślub w tym tygodniu albo się dowiadujesz o ślubie kogoś, tak więc tutaj takie tematy, słyszę, są na tapecie dla ryb. A za chwilkę zobaczymy, co miłego szykuje dla Ciebie wszechświat i jaką afirmacją możesz to do siebie przyciągnąć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Jeśli będziesz moim subskrybentem, to masz szansę wygrać ze mną czytanie. Zapraszam. Jeśli chcesz zamówić takie czytanie albo amulet ochronny, to w opisie tego filmu jest do mnie adres e-mail, napisz wiadomość. A teraz, co miłego idzie w stronę ryb w tym tygodniu? Oho. Jeśli tutaj pojawią się jakieś trudne karty tak zwane, to tylko znaczy, że z tych energii już się oczyszczasz. I tak, na pewno nadchodzą do Twojego życia pozytywne zmiany, zmienia się energia, tak jak mówiłam. Tutaj ten proces uzdrawiania, oczyszczania swojej energii czy ciała, jeśli nie zakańcza się w tym tygodniu, to maksymalnie do następnej pełni wszystko tutaj się poukłada. Uzdrowi, bo mamy tutaj pełnię księżyca. Także jeśli nie teraz, to do następnej pełni. Z czego się uzdrawiasz, z jakiej energii się uwalniasz, co się zmienia? Z trudnej energii, z jakichś trudnych przejść, które sprawiały wiele smutku, z jakiejś choroby, depresji też tutaj się uzdrawiasz w tym tygodniu, albo maksymalnie do następnej pełni, tak? Tak jak mówiłam. Tutaj w końcu zaczynasz czuć więcej spokoju, harmonii, uzdrawia się Twoje małżeństwo, Twoja relacja, jeśli był tutaj jakiś trudniejszy okres. I tak, jest tutaj karta małżeństwa albo współpracy biznesowej, więc tutaj dla singli możesz spotkać kogoś o dobrej energii, kto sprawi, że w przyszłości będziecie razem szczęśliwi. Bardzo wiele kart tutaj nam o tym mówi. W tym tygodniu też, tak, jeśli masz jakiś cel do osiągnięcia, to w tym tygodniu będziesz wiedzieć, co z tym zrobić, co zmienić, żeby to zadziałało, żeby to się zadziało też, albo zadziałało, w zależności co to jest. I czas już działać. I tak słyszę, ciekawe, może też przyjść wsparcie od osoby spod znaku lwa. Jak taki przekaz usłyszałam. No ale tutaj też w tym tygodniu jest karta zwróć uwagę na swoje finanse, jest karta wielu rzeczy materialnych, więc tak, tutaj jeżeli udaje się jakieś finansowe przedsięwzięcie, to w końcu znajdą się pieniądze, zarobisz pieniądze, dostaniesz pieniądze na jakieś rzeczy, które chcesz kupić. Tutaj też słyszę wskazówkę, jeśli masz tendencję do zbytniego wydawania, do zakupoholizmu, to możesz zauważyć coś cennego w tym tygodniu, co Cię z tego uzdrowi. Uważaj na to. Także takie dwie strony medalu tej wiadomości, każdy dostosuje do siebie. Jest też karta winogron. Czas wyjść, świętować, bawić się, więc na pewno jakaś przyjemna impreza dla wielu z Was w tym tygodniu się dzieje, no albo jest ten planowany ślub, tak? Więc tutaj też energia taka już i wisi w powietrzu i jest też, będzie świętowane rozwiązanie problemu, uzdrowienie Twoje albo kogoś w Twojej rodzinie, bo tu też mamy sprawy serca, tak? To też są nasi bliscy. Więc wiele dobrego w temacie uzdrowienia z trudnych energii dzieje się dla ryb, a jak przybliżyć się do tej energii, jak wibrować właśnie taką energią, żeby była zdrowa, wysokowibracyjna. Można powtarzać afirmacje i ja teraz taką afirmację, takie słowa mocy dla Ciebie wylosuję. Uch! Same się wylosowały, wyleciały jak z procy i jeszcze spadły na hematyt. I dwie są tutaj, zaraz przeczytamy. Hematyt to jest kamień, który ma właściwości też zdrowotne, jest dobry na naszą krew, oczyszcza energię wszystkich innych kamieni, dlatego nie wolno go trzymać razem z innymi <laughs> kamieniami, tylko osobno. Tak słyszę, że może niektórzy z Was potrzebują mieć hematyt w swoim życiu, to warto go kupić, medytować z jego energią. A teraz zobaczmy dwie afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać w tym tygodniu. Pierwsza. Wszelki lęk przemieniam w odwagę. Wszechświat mnie wspiera. Naprawdę coś ważnego, coś dobrego. Wyjście z trudnej energii się dzieje. Mogą te słowa Ci pomóc w tym. Wszelki lęk zamieniam, przepraszam, wszelki lęk przemieniam w odwagę. Wszechświat mnie wspiera. I druga afirmacja dla ryb. Przyciągam do siebie dobrych ludzi, którzy pomagają mi spełniać marzenia, a ja odwdzięczam im się tym samym. Wspieramy siebie nawzajem.
Piękna afirmacja. Tutaj, no właśnie, to przyciąganie tych pomocnych ludzi. Pojawiło mi się to tutaj wyraźnie, że ktoś może przynieść dobrą informację i właśnie swoją dobrą wibracją, uzdrowieniem swojej energii też przyciągasz takie pomocne osoby do siebie w tym tygodniu. Jeśli potrzebujesz pomocy w uzdrowieniu swojej energii, to zapraszam Cię na medytację z uzdrawiającą energią Archanioła Rafaela. Ten film pojawia się na ekranie, tak jak czytanie z numerem anielskim 333, co miłego i co trudniejszego czeka Cię przez następne 3 miesiące. Takie wskazówki. Zapraszam na czytanie i medytację. Żeby przejść do jednego z filmów, wystarczy kliknąć w miniaturę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.